Z okazji Dnia Matki i zbliżającego się Dnia Ojca porozmawiamy z przedszkolakami, jak postrzegają swoich rodziców. Kto to jest mama?
Moja mama nazywa się Lenata.
Mama to jest taka dziewczyna, która urodziła na przykład kogoś i się nim opiekuje.
Ktoś, kto daje swojemu dziecku jeść i się nim opiekuje i nawet czyta książkę.
Tata to ten, który chowa tak wysoko rzeczy. Tata to jest taki, który naprawia albo coś robi i buduje. Bo mój tata ostatnio zrobił taką kosiarkę ciężko do zrobienia.
Moja mama pracuje tam, gdzie prezydent.
W cyrku moja mama pracuje i tata.
Mój tata pracuje w pracy.
Kto ci śpiewa kołysanki?
Mama i tata. A moja mama czyta książki.
Potem obchodzi.
A moja mama już mi nie opowiada bajek.
Kołysanki ci śpiewa? Jakie jest popisowe danie mamy lub taty?
Rosół.
A tata też umie coś ugotować?
Naleśniki mu się zawsze pieką. Zupa pomidorowa. Mama gotuje placki na śniadanie mi.
A tata?
Kotlety.
Dobrze, teraz mamy takie pytanie, kto się częściej denerwuje w domu, mama czy tata?
Tata. Jak wychodzę, a nikogo się nie pytam, a wychodzę za bramę.
Mama.
A dlaczego mama się denerwuje częściej?
Na tatę. Tata się denerwuje się na mamę. A jak tata nie pozwala mi obejrzeć, to ja się chowam.
Mój tata się denerwuje, jak moja siostrzyczka robi coś, mnie bije.
U mnie się bardziej mama denerwuje.
Tak, a na co mama się denerwuje?
Nie wiem. Moja mama bardziej się denerwuje, a mój tata najbardziej.
Daje więcej pieniędzy, mama czy tata?
Mama i tata moi. Na chlebek. Tata.
A na co on wydaje te pieniądze?
Na płot. Na płot do ogrodu. Tata.
A na co on te pieniądze wydaje tak dużo?
Żeby zamieszkać w Warszawie. Tata wydaje więcej, a mama też więcej na zabawki na Dzień Dziecka. U mnie mama wydaje więcej.
Na co wydaje ten więcej tych pieniędzy?
Nie wiem, ale wiem dlaczego. Bo mama częściej jest w sklepie niż tata.
Dlaczego? A no pewnie.
Mama daje te niespodzianki. I na pieniędzy dla mnie. To stale bonki.
Kto jest lepszym kierowcą, mama czy tata?
Ja.
Ty kierujesz sam samochodem?
Nie, traktorem tym. Ale kierowałem raz obok dziadka busem.
Czyli najlepiej jeździsz w rodzinie samochodem i traktorem.
Tak.
Tata, bo tata umie prawie wszystkim kierować. Tata.
Dlaczego?
Bo zapina pasy. Moja mama i tata jeżdżą tak szybko jak błyskawica. Mój tata jedzie na czerwonym. Moja mama jeździ na zielonym świetle, a mój tata jeździ też na zielonym świetle. A potem jak będą mój tata dziadkiem, to będzie już nie wiedział i będzie jeździł na świetle czerwonym. Jak moja mama będzie babcią, to będzie jeździć też na czerwonym. Tata kocha mamę, dlatego że ją lubi.
Za co kochasz mamę i tatę?
Za to, że mnie wcześniej odbierają. Za to, że mi jak jest bardzo ciepło, no to kocham ich i dają mi jody i kocham ich. Za to, że się ze mną bawią.
Nie.
Ja kocham, bo tata mi kupił laptop.
A mamę?
Że mi daje pieniążki. Dużo zdrowia i szczęścia.
Czegoś jeszcze?
Dużo kwiatów.
Jakie życzenia byś złożył mamie i tacie?
Ja daję, ja przytulam tatę, a mamie i mama przytulam i daję mamie kwiatki.
To takie życzenia.